Cześć, witajcie na kanale megadyskont.pl. Dzisiaj pokażę Wam dwa przebojowe pistolety Nerf Rebelle. Jest to akurat para pistoletów, więc możecie uzbroić swoją ulubioną przyjaciółkę i razem wyruszyć na polowanie. Pistolety są prawie jednakowe, różnią się jedynie ozdobami tutaj na przedzie. Mamy też naboje, więc możemy uzbroić naszą przyjaciółkę i razem się bawić. Sprawdzimy teraz, jak te pistoleciki małe działają. Jeżeli chcecie zobaczyć inne zabawki takie jak ta, zaglądajcie na kanał megadyskont.pl.